Hej, ziom, chociaż mam 7 lat, to za mój cash rozwijam cały świat. Hej, błyszczą mi się ręce, bo mam najprawdziwszego Rolexa na ręce. Ej, kosztował mi miliony, pożyczyłem trochę gotówki od mojej żony, od mojej żony. Ej, pocą mi się ręce, bo za długo mam tego Rolexa na ręce. Hej, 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 chociaż miałem 7 lat i rozwijałem cały świat, to nic się nie zmieniło. Chociaż miałem to, co chciałem, ale prawie w życiu niczego się nie dokonałem. Ale czemu się nie dokonałem? Bo to chciałem, yo! Hej, ziomek, powiedz mi dlaczego, powiedz mi dlaczego, powiedz mi dlaczego prawie całe życie kroiłem od wdowy mleko. Ej, hej, jak to robiłem, to się nudziłem i cały świat wymieniłem. I się trochę w mojej głowie pomieniło. I tak po co sobie pomyślałem, po co robię to, jak za mój cash mogę rozwijać cały dom, yo!